Dobra, chyba odkryłam, jak zrobić limity tego szafek, nie? Półek, no tego dziadostwa. Jak był tam kąt, tutaj mamy te ustawienia, no nie? Zaznaczamy tak jak przedtem ten front i tutaj tą szafę, nie? Tylko tutaj dajemy 109, no mniej nawet, powiedzmy 186, a tu 50. I teraz jeszcze trochę. Musi być chyba 180 równe. I wtedy będzie właśnie do tego tylko dochodzić. Oby to zadziałało, oby zadziałało. Limit kąta. Tak, dobra, zadziałało. Teraz się tylko otwiera tak i tak. Więc to jest załatwione. Co prawda tutaj trochę to... A nie, to nie w tym, to w tym. Trochę chyba... A nie, dobrze, dobrze, nieważne. Czyli tak, robimy... Klikamy sobie tu, bo usunęłam z tego drzewka, tutaj jest wiązanie, no nie? Mamy tutaj takie... To mam tak, te wszystkie wspólne, równoległe, limit odległości. Jak był ten limit kąta, jak był tam ten kąt, to po prostu dałam prawe i usuń, no nie? I teraz chcę zrobić właśnie od nowa, dobrze to, czyli klikamy tu, wiązanie. Teraz zaznaczamy to i dajemy zaawansowane. Tutaj kąt. I teraz tak, spróbujmy dać tu 170. Jest, dobra, jest napisane limit kąta, to już się cieszę, bo przedtem w ogóle to nie chciało się zmienić jakby w limit kąta, tylko okej, to teraz możemy ogarnąć te kąty, nie? Pozmieniać po prostu, żeby popróbować, nie wiem, dajmy tutaj 3 stopnie. Zobaczmy, jak to wyjdzie. O, dobra, czyli tu musi być 0 stopni, a tutaj powiedzmy tak 95.
0 stopnie, a tutaj tak 95. Ok. Zadziała? Chwila prawdy. Zadziałało. Szafa działa. W końcu. Drzwiczki się zamykają, otwierają. Można po prostu poprawić, żeby był ten sam kąt tu, jak i tu. Tutaj mamy kąt, limit kąta. Tutaj był 180 stopni. 50. Mhm. Ja to zmieńmy na 60. O. Czyli się otwiera tak, na 60 stopni. Więc tutaj też musi być. Zmieniamy to tutaj na dole limit kąta. Edytuj. Po prostu to będzie 360 odjąć 60. No to będzie 300 chyba. Nie, no niemożliwe. Dobra. Będzie po prostu 60 stopni. 60 stopni? No nie, nie, nie. <laughs> 60 to będzie tak jak tu. To jest... Kurde, nie, nienawidzę matematyki już. Mm. No, dajmy tak 90, ok? Ok, ok. 90 plus jeszcze 20. To już będzie tak w miarę. 110. Aha. 0 lub 90. A, bo ja wpisywałam w złym miejscu, tak? W złym miejscu wpisywałam. Dobra, teraz jest już dobrze. Szafa naprawiona. Wszystko ładnie.